Bo tu coś nierówno jest, rozumiesz?
No, co jest nierówno? Równo.
TTXC masz.
To zakobluj to.
Co jest nierówno?
A Franki, Franki, odwróć się.
No.
Chodź zobacz jeszcze Franki.
No.
Chodź tu. Patrz, to jest dopiero problem, nie?
Macie, Tak jak
To jest problem.
Kurwa mać, dobra.
Czekaj, wodę ci wylewam. Masz wodę, Franki.
No to... Niezła kurwa woda!
Co za idiota.
Kretynie, nie kobluj. Wy...
Kurwa,
Ej, możemy...
Kurwa, radiowóz, debilu.
Lawowóz.
Z kamerką?
Nie, nie ma kamery.
No, odpaliłem i wyskoczyło mi fanpage fisiowy i...
Nie!
Widziałem już się fisiowy.
Co ja zrobiłem?
Wyjebka. No, dawaj, dawaj, dawaj.
No tak to ja nie.
Już.
To ty? Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Nie.
Orajcie, orajcie.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Masz perły? Dobra, Kubik na zero. Fisiowy też zero.
Fisiowy kobluj nas do góry, wszyscy zorali. Nie, ja nie zorałem. Zrobiłem kocka.
Ej, pomóżmy Białasowi. Ej, to...
Nie, padłem, padłem. Nie wierzę, tych sejów jest zawsze. Nie gram w tej edycji. Walana masówka, na górze nie wyjdą się klepać.
To jest Janson, a nie, to Janara jakiś.
Ale ich jest kolejnych trzech.
Z tych przez całą edycję wziął chyba dwóch na górze, dwóch, którzy się klepali. Ludzie, czy wy naprawdę cały czas kopiecie? Jakbym miał pistolet, to bym zestrzelił w łeb, no ale nie mam.
Ale to jest smutne, no z tymi zagrywaliśmy ile było?
No na górze było dwóch typa i klepaliśmy się 2 na 2, czy tam 3, było 3 na 3 i wbiliśmy do nich i ich było 20!
No.
I typy ani razu po nas koboi nie przyjdą, ani razu.
Kurwa, bo byłem w zoo. I się metra zmieniłem i byłem pod fosą, bo ja wyszedłem z fosą, nie mając Kuba na fosie.
No wiem.
To są guziki, rozumiesz, to są guziki. Halo, kto wbi na Tessa? No nie mogę, guziki! Nie wierzę w to. Nie chcę się grać. 780 400, jak mi nie pomoże w ciągu sekundy, to pada, no. 780 400. Dobra, padłem, bania. Ktoś mnie wypuścił, ktoś mnie wypuścił. Wiku jakiś. Wiku mnie jakiś wypuścił! Nie wierzę w to! Nie wierzę! Kocham typa! Przecież on jest z nimi! On mnie nie, uratował mnie! Bohater!
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Padłeś. Padłeś.
Jak padłem?
No padłeś, kurwa, przecież
Macie szoty? Macie szoty? Nie miałem już, nie miałem paska. Nie padłem. Kutasie.
Kurwa.
Jezus, bez bani. Przepraszam, mikro.
Oprezem z Gablic, <coughs> to na cały dzień na przykład taki Amsterdam po 5 lat i nie włącza kompa. No to warto od razu. Ja Amsterdam polską <coughs> to jest debil, ale strasznie jak <coughs> rozumiem, jak są typy takie, które grają od piątej edycji Skafa, to naprawdę, jak ja grałem tej piątej edycji Skafa, to naprawdę mnie tak wszystko wkurza, bo po prostu kiedyś się grało tak inaczej, tak fajnie. A teraz, gdziekolwiek nie wpadniesz, to jesteś zakoblowany w sekundę na makro drewnem. W ogóle makro, granie na makro to też jest patologia. To za to powinno być bany od razu, co typy mają makro, open w ogóle jest makro.
O rzeczy.
A dużo tam typa jest?
Dwóch, dwóch.
No to idę, dojazd.
Oni fokusują mnie oczywiście, dwóch.
Idę.
Ja spierdalam.
Jeszcze raz 550 na ile?
Mistrz kopania nowego.
Kordy.
Padł, dobra, padłem znowu.
Wyjebka.
Zdechłeś?
Nie.
Jest potrzymasz się.
Ja nie wierzę, nie?
Nie chcę się grać.
Skąd oni się wzięli nagle?
Klata, klata, klata. Zdedałeś już?
Nie. Spodnie.
A wszystko ci padnie. Knoka połącz, miecze połącz. Ej nie. Ty się biłeś tam, gdzie ja byłem. Jak oni odkryją, to ja tam.
To nie mów lepiej.
Wywal serwer. Nie, wyjebka.
Mam nadzieję, że nam nie wyjebali.
Ta gra jest niewdzięczna i nieposłuszna. Co to jest tręcz? Czy coś mam Padłem. Padłem.
Tego Endera, on ci ustawił, nie. Dawaj go.
Padłem. Oczywiście w siebie nie padł, ale... Padłem! Nie gram, w dupie mam to.
Jak padłeś?
No poszedłem po te friksy i rzuciłem mnie do beczki, Mandeta.
Ja pierdolę.
No nie wiedziałem, że tam jest beczka za mną.
Mister wyjebikson.
Idę się bladować. Mam nogi. Mam nogi już, rozumiem.
A mi pomóż teraz.
Już idziemy. Idźcie z takiej inne.
No wbijcie się, musimy się...
Mam jednego refa.
Ale nie rozumiem, że i tak zorasz, to masz jednego repa, to masz dużo klepy. I tak się nie będą klepali, tylko mnie, więc idź tam.
No mnie też sklepią, kurwa mać.
Już idę, Franki, przecież lecę
No pomóż mi, białaś, idioto!
Przepalam jednego i idę.
I jestem, Franki. Dawaj.
Też biorę i ty ostatnie, kurwa.
Jeden repa mu starczy.
Ja mam...
No to jest jak nie wystarczy, no to mam kaplicę.
Masz...
Ja tak samo.
Coś orajcie na schody, orajcie na schody.
No jak mam olać, jak... No 5 dwójkę wywaliłem, jest...
Nice.
Błażej!
113.
Dobra, ja mówiłem, że do 16 jabłek. Wiedziałem, że mi dawać temy.
No właśnie, Kubixon.
Mówiłem, dawajcie mi temy. Łatwo.
Perełki wszystkie w górę, Kubixon.
Dobra.
Siema? Siema?
Nice.
Kuba, Kuba, czy ja wróciłem? Nie, to jest hit.
No.
A masz wiedziałem. Plecy?
Polizał, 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 zero.
Plecy macie?
Z beka?
Nie.
A nie, myślałem. Nie, nie, Kubixon, nie, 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 już się nie będę robić. Wiedziałem.
Dobra, no, widzę się.
Kurde, nie widać tych trapów. Już teraz są tak są też same.